Witam Państwa serdecznie, Kaja Godek, Fundacja Życie i Rodzina, a to jest wideoblog Pro-Life Bez Cenzury. Zanim zaczniemy, jak zwykle proszę Państwa o łapki w górę, o subskrybowanie kanału, o podawanie tego nagrania dalej, wrzucenie na swoje media społecznościowe, po to, żebyśmy mogli z treściami ProLife dotrzeć do jak największej liczby osób. Ludzie tego naprawdę potrzebują, ludzie nie wiedzą, co się dzieje, nie wiedzą, co myśleć o różnych zjawiskach. Dajmy im prawdę o aborcji, prawdę o tym, co się dzieje w świecie i takie drobne działania jak zasubskrybowanie, komentarz dla zasięgu czy podanie dalej tego nagrania na pewno pomoże. Bardzo też Państwa proszę o wspieranie działań Fundacji Życie i Rodzina. Numer konta jest teraz na ekranie. Działamy dla Państwa, działamy dzięki Państwu, działamy dlatego, że ludzie dobrej woli dobrowolnie przekazują darowizny, z których możemy sfinansować działania fundacji, możemy sfinansować robienie nagrań, możemy sfinansować akcje uliczne, możemy sfinansować akcje ustawodawcze, które robimy w Sejmie. Już teraz bardzo dziękuję każdemu z Państwa, kto nas wesprze. Dziękuję każdemu, kto subskrybuje kanał, kto daje łapki w górę, komentarze i podaje dalej to nagranie. Szanowni Państwo, dzisiaj powiemy sobie o sprawie, która może bulwersować, ale też zachęcam do tego, żeby spojrzeć na tę sprawę bardzo trzeźwo i zobaczyć pewne mechanizmy, które ta sprawa nam pokazuje. Co się stało? Sataniści ze stanu Nowy Meksyk w USA ogłosili, że otwierają swoją klinikę aborcyjną i w tej klinice aborcyjnej będą oferować coś, co określili jako sakrament aborcji. Straszne i przerażające i właściwie chyba nie można upaść niżej, ale też myślę, że ta sytuacja powinna nas skłonić do rozważań, co się dzieje i dlaczego to się dzieje i co z tym wszystkim robić. Szanowni Państwo, w klinice w Nowym Meksyku będzie oferowany satanistyczny sakrament, jakim jest aborcja. I co ciekawe, ta klinika została nazwana imieniem matki Samuela Alito. Taką nazwę wymyślili aborterzy, którzy założyli tę klinikę. A kim jest Samuel Alito? Samuel Alito jest głównym autorem wyroku Dobbs versus Jackson z czerwca ubiegłego roku. Wyroku, którym Sąd Najwyższy Stanów Zjednoczonych obalił federalne prawo do aborcji. Ten wyrok jakby zniósł obowiązywanie wyroku Roe versus Wade, anulował konsekwencje tego wyroku. I co się okazuje? Aborterzy nienawidzą. Aborterzy nienawidzą sędziego Alito, aborterzy przypuścili na niego atak, kampanię nienawiści. No i mszczą się przynajmniej w sferze symbolicznej, tyle mogą, tak? Nie mogą cofnąć konsekwencji tego wyroku Dobbs versus Jackson, ale mogą rozpuszczać hejt, czy właśnie w sferze symboli szerzyć nienawiść do osoby, która jest autorem tego nowego prawa.
Mówią też, że właśnie nazywają klinikę kliniką matki sędziego Alito, dlatego że matka sędziego Alito w 1950 roku nie zrobiła aborcji, a może właśnie trzeba było zrobić aborcję, nie mielibyśmy dzisiaj problemu z tym nowym prawem aborcyjnym, które weszło w życie w Stanach Zjednoczonych. Drodzy Państwo, no tutaj bardzo wyraźnie widać, że ta cała narracja o tym, że kobieta powinna wybierać, że to jest zawsze decyzja kobiety, to jest taka narracja, żeby zamydlić oczy. Tak naprawdę aborcjoniści mają czy tworzą na bieżąco listę osób, które nie powinny mieć prawa do życia, osób, które oni uważają, że powinny stracić życie, zanim się urodziły. No i tu właśnie mamy sędziego Alito, tak? Niech ktoś cofnie czas i niech matka sędziego Alito dokona aborcji, żeby nie było tego człowieka na świecie. I to jest właśnie taka decyzja kobiety i takie prawo. Tak naprawdę aborterzy mają ochotę każdej kobiecie powiedzieć, ty możesz nie robić aborcji, a ty powinnaś zrobić, twoje dziecko nie powinno żyć i tak dalej, i tak dalej. No obrońcy życia generalnie nie powinni się urodzić, to jest taka ich filozofia. W tej satanistycznej klinice będą mogły zrobić aborcję dziewczyny już po ukończeniu 17 roku życia i powiedziane jest, że będzie można dokonać aborcji chemicznej środkami poronnymi do 11 tygodnia. To jest w ogóle bardzo ciekawe, dlatego że nawet Food and Drug Administration, taki amerykański urząd dopuszczający leki na rynek, mówi, że po 10 tygodniu właściwie nie powinno się robić aborcji chemicznej, aborcji tabletkami. No tutaj mamy 11 tydzień, tylko że z drugiej strony no, też trudno się dziwić, tak? Jeżeli ktoś nie szanuje prawa moralnego, no to nie będzie też szanował prawa stanowionego. No i sataniści w Nowym Meksyku po prostu robią co chcą. I myślę, że ta cała sytuacja pokazuje jasno i bez niedomówień, z kim i z czym mamy do czynienia, żebyśmy przypadkiem kiedyś nie powiedzieli, że nie wiedzieliśmy, że się nie domyślaliśmy, nie złapali się na tę całą otoczkę, która towarzyszy aborcjonistom, gdzie oni mówią o dobru kobiety, o decyzji, o wyborze, o wolności. Oni bardzo dużo mówią o wolności. Stany Zjednoczone w ogóle to jest takie państwo, w którym pojęcie wolności jest jednym z kluczowych i tam, jeśli się powie o tym, że właśnie należy chronić wolność, to bardzo dużo osób łapie się na tę narrację. No oczywiście odebranie prawa do życia jest odebraniem wolności, bo nie można mieć żadnej wolności, jeżeli się nie miało prawa do życia i ktoś nas zabił. Ale trzeba pamiętać, że ta właśnie taka retoryka wolnościowa dobrze chwyta. I to hasło, że aborcja jest sakramentem, też jest bardzo znaczące, dlatego że widzimy wyraźnie, że ruch aborcyjny to jest ruch, który walczy nie tylko o to, żeby zabić jak najwięcej dzieci, ale też walczy w ogóle z Kościołem, z chrześcijańskim porządkiem społecznym. Aborcja w Kościele katolickim jest jednym z takich grzechów, które no, traktuje się najpoważniej. Tak? Kto dokonuje aborcji, kto pomaga w aborcji, kto Kto popiera aborcję również jako polityk, to z chwilą zaistnienia pierwszej aborcji w wyniku tej decyzji politycznej podlega ekskomunice latae sententiae, czyli ekskomunice, której nie musi ogłaszać władza duchowna, ta ekskomunika po prostu zaistniała. I wtedy nie wystarczy sama spowiedź, trzeba jeszcze tę ekskomunikę zdejmować. Oczywiście jest droga do powrotu do kościoła, ale jakby taka osoba wyklucza się automatycznie ze wspólnoty kościoła. I proszę tutaj w satanistycznym kościele, czy w satanistycznej organizacji, no, aborcja urasta do rangi takiego sakramentu. Oni nawet mówią, że jest rytuałem wtajemniczenia w satanizm. Bardzo znaczące i myślę, że powinniśmy o tym pamiętać, bo no, często nam się mówi, że aborcja jest właśnie takim czymś dobrym, czymś, co kobiecie przynależy, czymś, co ma jakiś pozór dobra przynajmniej, tak? No nie, no to jest czyste zło. I drodzy Państwo, żebyśmy nie myśleli, że Polska jest wolna od takich schematów. Jak popatrzymy na to, jak działa ruch aborcyjny w Polsce, jak on działał w momencie, kiedy były takie duże wybuchy jego aktywności, to zobaczymy, że było bardzo podobnie, że to też była walka z Kościołem, że to była walka z normalnością, że to była też próba zrobienia takiej listy, komu odebrać prawo do życia. I zobaczymy, że mieliśmy do czynienia z czym? Z mazaniem po kościołach, z taką ogromną agresją na Kościół katolicki. Przecież życzenia śmierci w stosunku do obrońców życia, aborcjonistki z aborcyjnego Dream Teamu pokazujące się w stroju, który imituje strój osoby duchownej Kościoła katolickiego. No, to są wszystko zjawiska, których nie sposób przeoczyć. Tak, jakby filozofia aborcyjna jest filozofią głęboko antyludzką, ale jest też głęboko antykatolicką. I ona ma swoje źródło, ma swoje wzmocnienie, ma też taką swoją podbudowę właśnie w satanizmie. Antykatolicka retoryka, profanacje, to wszystko, co robili uczestnicy czarnego protestu, kiedy te protesty wybuchały. One, proszę też zauważyć, nie są zjawiskiem stałym, znaczy to się nie dzieje cały czas. To są takie zrywy, tak? Oni do tego są zdolni, nie są zdolni do zbudowania jakiejś trwałej organizacji, tylko właśnie robią takie zrywy. <clears throat> I myślę, że powinniśmy dzisiaj pamiętać, że zło ma swoją twarz. Ma tę twarz bardzo konkretną, że aborcja nie ma w sobie nic dobrego. Czasem nam się próbuje tłumaczyć, że no wiecie, jakieś super trudne sytuacje. Bardzo często używa się tego argumentu o zagrożeniu życia albo zdrowia matki, żeby wytłumaczyć, że no czasem jednak aborcja jest potrzebna. To bardzo często też widać w takich środowiskach, no właściwie deklarujących się jako pro-life. Ja osobiście nie odbieram jakby dobrej woli tym osobom. Myślę, że to jest raczej kwestia jakiejś dezinformacji. Natomiast, no, drodzy Państwo, nawet jeżeli jest zagrożone życie i zdrowie matki, to aborcja nie jest potrzebna. Trzeba ratować wtedy matkę, nawet jeśli w wyniku tego ratowania straci życie dziecko. I to nie jest aborcja, to jest jakby zupełnie inne działanie. Natomiast nam się tak próbuje powiedzieć, że no wiecie, no tam jakiś taki mały procent albo promil. Zrozumcie, że czasem, czasem, tylko czasem to jest potrzebne. Nie, nie jest potrzebne nigdy, nie jest dobre nigdy, nie ma żadnego pierwiastka dobra. Aborcja to jest satanizm. Zresztą jak popatrzymy na to, z kim się bratają lewackie ruchy w Polsce, no to przypomina się na przykład parada LGBT z czerwca ubiegłego roku w Warszawie. Tam sataniści, Kościół Szatana miał swoją oficjalną platformę, na której przybył na tę paradę i ci ludzie mieli swój sektor, po prostu sobie tam szli, tak? Szanowni Państwo, zło ma swoją konkretną twarz. Zło jest złem i nie ma w tym złu żadnego dobra, nawet jego cząstki, nawet jego procenta, nawet promila. Szanowni Państwo, to zło pokazuje swoją twarz w Nowym Meksyku. Aborcjonizm i satanizm idą ze sobą w parze. Ja wiele razy słyszałam, że należy się dogadać z przeciwnikami ideowymi, że należy się dogadać ze środowiskiem aborterów, wypracować jakieś wspólne stanowisko, może gdzieś się zgodzić, spróbować znaleźć porozumienie. Drodzy Państwo, nie będzie takiego porozumienia, nie będzie takiego porozumienia ze środowiskami, które reprezentują czyste zło. I myślę o tym głosowaniu, które ma być niedługo w Sejmie, projektu obywatelskiego Aborcja to zabójstwo. Myślę, że to będzie też taki moment, gdzie posłowie będą mogli wybrać jedną z dwóch alternatyw. Tam w Sejmie wygra życie albo wygra śmierć i tutaj nie ma absolutnie alternatywy. Ten projekt zawiera przepisy, których w polskim prawie nie ma, dlatego jest trudno ścigać podziemia aborcyjne, dlatego jest tak, że prokuratury umarzają sprawy, dlatego jest tak, że sprawy o pomocnictwo w aborcji są bardzo rzadkie i też różnie się kończą te postępowania. A to dlatego, że właśnie przepisów brakuje i te przepisy dajemy. Ten projekt między innymi zawiera zakaz produkowania materiałów instruktażowych, jak zabić dziecko, zawiera zakaz dystrybuowania takich materiałów, posiadania takich materiałów. Tam jest też zakaz przekazywania instruktażu, w jaki sposób zabić dziecko domowym sposobem. I to są wszystko rzeczy, których na dzień dzisiejszy nie ma, dlatego aborcjoniści robią co chcą i oni sami mówią, że w Polsce mają Eldorado. Oni takich słów używają i o to chodzi, żeby skończyć z tym Eldoradem. Chodzi o to, żeby skończyć z sytuacją, w której z jednej strony państwo mówi, że powinno gwarantować prawo do życia, a z drugiej strony jakby przymyka oko na działalność takich grup, przymyka oko na to, że giną konkretni ludzie i konkretne dzieci.
I drodzy Państwo, pora skończyć z tym Eldoradem, pora przestać marzyć o tym, że się dogadamy z ludźmi, którzy reprezentują czyste zło i trzeba temu złu zdecydowanie postawić granice, bo jak pokazuje sytuacja z Nowego Meksyku, zło potrafi być i zawsze w końcu jest złem bezgranicznym. Dziękuję bardzo za dzisiaj. Dziękuję, że Państwo obejrzeli ten odcinek. Jeszcze raz bardzo proszę o kciuki w górę, komentarze dla zasięgu, podawanie tego nagrania dalej, subskrybowanie kanału, bo na tym kanale będą się pojawiały treści ProLife w dalszym ciągu. I bardzo proszę o wspieranie Fundacji Życie i Rodzina. Jeśli tylko Państwo mogą, jeśli tylko uważają Państwo, że to, co robimy, jest słuszne i jest dobre, to zapraszam do wsparcia. Numer konta jest widoczny w tej chwili na monitorze. Bardzo się cieszę, że mogliśmy się dzisiaj spotkać i do zobaczenia w następnym odcinku.